Witam Was na kanale Prawo Jazdy Auto Turbo. Po dodaniu materiału związanego z tak zwanymi skrzyżowaniami z pierwszeństwem łamanym pojawiły się momentalnie prośby o materiał podobny, jaki został wypuszczony, dotyczący znaku zakazu stop, w których to miejscach występuje na tak zwanej trasie egzaminacyjnej. Naprawdę mega jest to miłe, więc macie wszystkie skrzyżowania z rzeczywistym przebiegiem drogi z pierwszeństwem na tak zwanej trasie egzaminacyjnej w Rzeszowie w jednym materiale. Pierwsze miejsce to ulica Trembeckiego i skrzyżowanie z tak zwanym pierwszeństwem łamanym. Bardzo często pojazdy egzaminacyjne jadą prosto przez skrzyżowanie. Pamiętajcie, jeżeli egzaminator nie wyda polecenia, jedziemy prosto, a nie z drogą z pierwszeństwem. I jeszcze jedno, dojeżdżając ustępujemy pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony. Jesteśmy ciągle na tym samym skrzyżowaniu, jadąc drogą z pierwszeństwem, ulicą Siemieńskiego i skręcając w prawo, to my mamy pierwszeństwo. Bardzo ładnie zachowała się Elka na skrzyżowaniu, ustępując nam pierwszeństwa. Jesteśmy po ich prawej stronie. Wyjeżdżając od ulicy Trembeckiego i skręcając w lewo, pamiętajmy, by zbliżyć się do osi jezdni, czyli do linii podwójnej ciągłej. Ustępujemy pierwszeństwa wszystkim uczestnikom ruchu będącym na drodze z pierwszeństwem, czyli tym, co nadjeżdżają z przeciwnego kierunku i z lewej strony. Natomiast wyjeżdżając raz jeszcze od ulicy Trembeckiego, jadąc prosto, pamiętajmy, by po pierwsze ustawić się przy prawej krawędzi jezdni i ustąpić pierwszeństwa pojazdom znajdującym się na drodze z pierwszeństwem, w tej sytuacji pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony. Kolejne miejsce, czyli skrzyżowanie tak zwane Jałowego. Na naszym kanale zostało mega dokładnie omówione to skrzyżowanie, więc podpinam playlistę z tymi skrzyżowaniami. Oczywiście w tej sytuacji jesteśmy na ulicy Reymonta. Wykonując manewr zmiany kierunku jazdy w lewo, ustępujemy pierwszeństwa bezwzględnie wszystkim uczestnikom ruchu na tym skrzyżowaniu.
Znajdujemy się teraz na ulicy Załęskiej i kolejne tak zwane pierwszeństwo łamane. Egzaminator poda polecenie, by poruszać się cały czas drogą z pierwszeństwem, a więc skręcamy w lewo, oczywiście z lewym kierunkowskazem. Dalej kontynuujemy jazdę tą drogą, ale już jesteśmy na ulicy Księdza Stączka i kolejne pierwszeństwo łamane przy remizie na Załężu i oczywiście możemy usłyszeć polecenie od egzaminatora, by poruszać się cały czas drogą z pierwszeństwem. Oczywiście skręcamy w lewo, natomiast jeżeli nie usłyszymy polecenia, jedziemy prosto przez skrzyżowanie, a nie drogą z pierwszeństwem i bez, jak to często widać u kierowców, z kierunkowskazem, w tej sytuacji prawym. Po objechaniu remizy na Załężu wracamy i kolejna tabliczka i ze znakiem zakazu stop. Oczywiście zatrzymujemy się bezwzględnie. Pamiętajmy, zwróćmy uwagę na prawą stronę, jest utrudniona widoczność. Opuszczając skrzyżowanie jadąc na wprost, nie dajemy żadnego kierunkowskazu. A teraz przejeżdżamy z ulicy Kochanowskiego przez skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną prosto w kierunku ulicy Konopnickiej. I kolejna tabliczka z pierwszeństwem łamanym i oczywiście używamy kierunkowskazu prawego. Wracamy, jesteśmy na ulicy Konopnickiej. Egzaminator prosi nas, byśmy poruszali się cały czas drogą z pierwszeństwem, a więc jedziemy w lewo z lewym kierunkowskazem. Natomiast wyjeżdżając od ulicy Konopnickiej z drogi podporządkowanej jesteśmy zobowiązani ustąpić pierwszeństwa wszystkim uczestnikom ruchu znajdującym się na drodze z pierwszeństwem. I przenosimy się w rejony znane nam, ale jesteśmy na ulicy Sondeja. Egzaminator znów może podać polecenie, by poruszać się drogą z pierwszeństwem, więc skręcamy w lewo z lewym kierunkowskazem.
I znów wracamy na to skrzyżowanie. Jedziemy od ulicy Pułaskiego i znów poruszamy się drogą z pierwszeństwem. A więc skręcamy w prawo, z prawym kierunkowskazem oczywiście. Jeżeli egzaminator nie podał polecenia, to poruszamy się prosto, bez kierunkowskazu. Wracając na to skrzyżowanie, wyjeżdżamy z drogi podporządkowanej. Jadąc prosto, ustępujemy wszystkim pierwszeństwa. Pamiętajmy, jeżeli zrozumiemy zasadę pokonywania takiego skrzyżowania z taką tabliczką, czyli z rzeczywistym przebiegiem drogi z pierwszeństwem, to żadne skrzyżowanie takiego typu nie będzie trudne. Tu mam na myśli przede wszystkim skrzyżowanie na ulicy Księdza Jałowego. Dzięki za oglądanie do końca i naprawdę to jest sama dla mnie przyjemność tworzenie dla Was takich materiałów, które w jakimś procencie malutkim mogą spowodować, że mniej stresu będziecie mieć już na samym egzaminie. Pamiętajcie, że materiały są tworzone dla Was i z myślą o Was. Trzymajcie się ciepło i powodzenia na egzaminach. Cześć!